Były odcinki o czterech, pięciu, sześciu, ośmiu, dziesięciu, to teraz czas na dwanaście cylindrów. A dwanaście cylindrów to klasa królewska, bo takie silniki chodzą płynnie i jedwabiście, dlatego że są świetnie zbalansowane. A w sieci pełno jest filmików, gdzie wykonuje się tak zwany test monety przy odpalaniu. Do tego sam Enzo Ferrari uważał, że liczy się tylko V dwanaście, a reszta jest gorsza od zarazy. Dlatego zapraszam Cię na pierwszą część o silnikach V dwanaście, a dzisiaj dowiesz się, którzy producenci mieli odwagę wejść w świat silników dwunastocylindrowych. Inaczej mówiąc, dowiesz się wszystkiego, co warto wiedzieć o dwunastu cylindrach, a całość jak zawsze będzie z innej perspektywy. Na początek będzie początek, czyli pierwszy silnik spalinowy w układzie V zrobiła marka Daimler w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Znowu pierwszy silnik V osiem wyprodukowała marka Antouette w tysiąc dziewięćset trzecim i silnik ten napędzał samoloty. No a pierwszy silnik V dwanaście powstał dzięki Putney Motor Works w tysiąc dziewięćset czwartym roku i służył do napędzania łodzi. Znowu jeśli chodzi o samochody, to niejaki Louis Cotalon, który pracował w Sunbeam Motor Car Company, w tysiąc dziewięćset trzynastym roku zbudował silnik V dwanaście do samochodu wyścigowego. No a pierwsze seryjne V dwanaście? To był amerykański Packard Twin Six z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, który także miał być przystosowany do wyścigów. No a oprócz Packarda przed wojną w U S A V dwanaście mieli także Lincoln, Cadillac, a z tych mniej znanych marek Auburn, Franklin, Pierce Arrow. Znowu w Europie nie zgadniesz, kto był pierwszy. Fiat. Przed wojną Fiat szedł grubo i to jest Fiat pięćset dwadzieścia Superfast z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, gdzie masz V dwanaście, ale oprócz Fiata V dwanaście robili także Daimler, Horch, Maybach, Rolls-Royce. A także Francuzi. To jest Hispano Suiza J dwanaście, gdzie było V dwanaście o pojemności dziewięć przecinek cztery litra. Dobra, to było przed wojną, a teraz czas na to, co było później. Mamy końcówkę lat czterdziestych i wojna się skończyła, ale nie w świecie motoryzacji. Tam był początek wojny na V dwanaście.
To, co oglądasz, to pierwszy model Ferrari, w którym zastosowano silnik V dwanaście autorstwa Gioacchino Colombo. I dlatego ten silnik nazwali Colombo. I miał tutaj tylko półtorej litra pojemności oraz sto osiemnaście koni. Jednak w takim cywilnym Ferrari zwanym sto sześćdziesiąt sześć Inner jest już pojemność dwa zero, ale to dalej było V dwanaście, bo Enzo Ferrari coś innego uważał za niegodne jego samochodów. A sam silnik Colombo V dwanaście długo służył Ferrari, bo znalazł się także tutaj. Czyli w słynnym Ferrari G T O i był produkowany do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie jego ostatnie wcielenie pojawiło się w tym modelu, czyli Ferrari czterysta dwanaście. Po drodze Ferrari budowało silniki wyścigowe, jak choćby tutaj silnik Aurelio Lamberti, który był zbudowany z myślą o wyścigach. Kolejny taki zbudował Vittorio Jano, który pracował wcześniej dla Lancii. W latach pięćdziesiątych Ferrari nie miało konkurencji, jeśli chodzi o V dwanaście, ale wszystko się zmieniło w kolejnym dziesięcioleciu. Znany konflikt pomiędzy Enzo Ferrari a Ferruccio Lamborghini, jakby co, to tam o nim mówię. Więc konflikt pomiędzy Enzo a Ferruccio doprowadził do tego, że ten drugi wynajął konstruktora Giotto Bizzarrini, aby ten stworzył mu silnik do jego Gran Turismo. Czyli pierwsze Lamborghini zwane trzysta pięćdziesiąt G T, które pojawiło się w sześćdziesiątym czwartym roku, miało silnik V dwanaście o pojemności trzy i pół litra. Następnie było to już trzy przecinek dziewięć litra w modelu czterysta G T. A później? Lamborghini używało swoje V dwanaście do napędzania super samochodów i trwało to aż do tego modelu. No ale to już będzie w drugiej części, bo dzisiaj musisz wiedzieć, że lata sześćdziesiąte to odpowiedź Lamborghini na Ferrari. Mamy lata siedemdziesiąte i Ferrari w końcu wprowadza konkurencję dla Lamborghini, czyli model z centralnie ułożonym silnikiem. Okej, wcześniej było Dino, ale to było Baby Ferrari z silnikiem V sześć, a nie V dwanaście. Dopiero w siedemdziesiątym trzecim roku pojawiło się to. Jest to Ferrari trzysta sześćdziesiąt pięć G T cztery B B, gdzie masz cztery i cztery litra silnik V dwanaście, który umieszczony jest za plecami kierowcy i pracuje w taki sposób. Czyli płasko, jak bokser, więc Ferrari nazywają go bokserem. Ale to nie jest bokser.
Bo jak widać na tym obrazku, to bokser boksuje, a to jest dalej V-ka. Ale o kącie rozwarcia sto osiemdziesiąt stopni, czyli silnik widlasty, ale płaski. W każdym razie silnik ten później powędrował do modelu pięćset dwanaście B B. Tutaj masz już cztery przecinek dziewięć litra pojemności i trzysta czterdzieści koni, a swój żywot ta jednostka zakończyła w tym modelu. Czyli ikonie motoryzacji, czyli Ferrari Testarossie, gdzie silnik dalej miał cztery przecinek dziewięć litra pojemności, ale trzysta dziewięćdziesiąt koni. Okej, było jeszcze to. Czyli w dziewięćdziesiątym pierwszym roku Testarossa stała się pięćset dwanaście T M, znowu w dziewięćdziesiątym czwartym roku pięćset dwanaście M, czyli Testarossa, w której pozbyli się kultowych, wyskakujących lamp pop-upów. Okej, wracając do lat siedemdziesiątych, w sumie to do lat sześćdziesiątych, a nawet pięćdziesiątych. Dokładnie to już w latach pięćdziesiątych Jaguar planował silnik V dwanaście, ale dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pojawił się taki model, przeznaczony do wyścigów Le Mans. Jest to Jaguar X J trzynaście, który niestety nigdy nie wystartował w Le Mans, ale za to jego silnik powędrował tutaj. Do modelu E-Type z siedemdziesiątego pierwszego roku, gdzie miał pięć przecinek trzy litra pojemności. Znowu w X J S była także sześciolitrowa wersja. Dodatkowo Jaguar używał ten silnik do wyścigów. No i ze względu na homologację powstały takie drogowe perełki jak to, gdzie był ten silnik Jaguara podrasowany przez T W R, czyli Tom Walkinshaw Racing i miał czterysta pięćdziesiąt sześć koni, ale wersje wyścigowe miały około siedemset pięćdziesiąt. Niestety w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawił się ostatni Jag z V dwanaście. Jest to X J dwanaście, który zniknął z rynku w dziewięćdziesiątym siódmym roku, a wraz z nim dwunastocylindrowy silnik od Jaguara. Mamy lata osiemdziesiąte i właśnie wtedy zabrzmiało niemieckie V dwanaście. B M W jako pierwsze z niemieckiej trójcy miało silnik V dwanaście i ten pojawił się w serii siedem E trzydzieści dwa, gdzie było pięć litrów oraz trzysta koni. A w osiemdziesiątym dziewiątym roku silnik ten otrzymała seria osiem. Znowu w latach dziewięćdziesiątych pojawiła się ta specjalna wersja, czyli osiemset pięćdziesiąt C S I, ale o tym silniku jest inny odcinek i znajdziesz go w opisie. To by było na tyle, jeśli chodzi o lata osiemdziesiąte i trzeba zapamiętać tylko tyle, że B M W było pierwsze z niemieckiej trójcy. A następnie Mamy początek lat dziewięćdziesiątych i Mercedes wyskakuje ze swoim V dwanaście. Czekaj, a co z tym? W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Romano Artioli, czyli nowy właściciel Bugatti, zaprezentował taką bestię, czyli Bugatti E B sto dziesięć, gdzie był silnik V dwanaście o pojemności tylko trzy i pół litra. Za to były tam turbiny. Dokładnie to cztery turbiny. To była prawdziwa bestia, bo model ten miał aż pięćset sześćdziesiąt koni. A później pojawiła się wersja Super Sport o mocy sześćset dwanaście koni. Ale niestety ten samochód trafił na trudny okres motoryzacji i zniknął z rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Za to Mercedes nie martwił się kryzysem i w dziewięćdziesiątym drugim roku pokazali swoje V dwanaście w Mercedesie S sześćset. I może ten samochód wygląda jak czołg, ale silnik, który tam pracował, to była mega zaawansowana jednostka, gdzie było sześć litrów pojemności, cztery zawory na cylinder, czyli razem czterdzieści osiem oraz czterysta trzy konie. I to była taka wyczynowa jednostka. Zresztą posłuchaj, co się tutaj dzieje, jak włożysz wyczynowy wydech. Okej, można pomyśleć, że to podłożony dźwięk, ale jest jedno wielkie ale. Ten silnik używało A M G do wyścigów w Le Mans i włożyli go także do C L K G T R A M G, gdzie miał sześć dziewięć oraz siedem przecinek trzy litra pojemności i sześćset dwanaście koni. Więc pierwsze V dwanaście od Mercedesa to był kozak i B M W przy nim wypadało blado. Dobra, dobra, oni także mieli kozaka. Czyli nie można zapomnieć, że to B M W, dokładnie Paul Rosche, zrobili silnik V dwanaście do McLarena F jeden. Ale o tym już mówiłem i link masz w opisie. No a jeśli chodzi o standardowe modele, to nawet nowy silnik od B M W, czyli M siedemdziesiąt cztery, który pojawił się w dziewięćdziesiątym czwartym roku w B M W siedem E trzydzieści osiem, nie miał tyle mocy co S sześćset, bo Mercedes miał czterysta trzy konie, a B M W tylko trzysta dwadzieścia sześć. Mercedes wtedy rządził w silnikach V dwanaście. Ale to w limuzynach, bo jeśli chodzi o sportowe auta, to pojawił się nowy silnik Ferrari w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Tutaj w modelu czterysta pięćdziesiąt sześć masz już silnik V dwanaście, ale o kącie rozwarcia sześćdziesiąt stopni. I było to pięć i pół litra o mocy czterysta czterdzieści dwa konie. A później ten silnik wylądował w modelu pięćset pięćdziesiąt, gdzie miał czterysta osiemdziesiąt pięć koni.
Następnie dostał go model Ferrari sześćset dwanaście Scaglietti, ale najwięcej mocy miał w tym modelu, czyli Ferrari pięćset siedemdziesiąt pięć M G T C Handling, gdzie było sześćset pięć koni w modelu z dwa tysiące trzeciego roku. Czekaj, bo trzeba wrócić do lat dziewięćdziesiątych. Ferrari w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wypuściło Ferrari F pięćdziesiąt, który miał silnik V dwanaście, ale oparty na tym z Formuły jeden. I to był silnik przeznaczony tylko do tego modelu. Jakby co, to już mówiłem o tym silniku i linki masz na dole w opisie. Kolejnym dzikusem był T V R Speed dwanaście. W sumie to miał być dzikus, bo to miał być drogowy odpowiednik wyścigowego modelu, ale niestety nie wszedł do produkcji. Szkoda, bo jego silnik to V dwanaście o pojemności siedem przecinek siedemdziesiąt trzy litra i tam miał być od osiemset do tysiąca koni. No a teraz czas na jedyne seryjne V dwanaście z Japonii. I jak widać na tej fotce, silnik ten prezentuje się imponująco, no ale nie napędzał niczego ostrego, bo służył do poruszania japońskiego Rolls-Royce'a, czyli Toyoty Century. Miał pięć litrów pojemności i tylko trzysta dwanaście koni. To nie był silnik do upalania, ale do prestiżu i komfortu. I niestety nie jest już produkowany, bo został zastąpiony jednostką V osiem, więc jest rozczarowanie, że nie będzie już V dwanaście z Japonii. Podobne rozczarowanie było u Mercedesa, kiedy w dziewięćdziesiątym ósmym roku zaprezentowali nowy silnik V dwanaście. Okej, miał pięć przecinek osiem litra pojemności, ale jednostka ta nie była tak zaawansowana technicznie jak poprzednik, bo miała tylko jeden wałek rozrządu, tylko trzy zawory na cylinder i tylko trzysta sześćdziesiąt siedem koni. Inaczej mówiąc, ten silnik to był taki krok w tył. No ale czy Mercedesowi udało się coś więcej z niego wycisnąć w przyszłości? To dowiesz się w następnym odcinku o V dwanaście. Więc nie zapomnij włączyć powiadomień. Tak prezentuje się pierwsza część o V dwanaście i będzie kolejna, w której dowiesz się, co działo się po roku dwutysięcznym oraz odpowiem na pytanie, ile dzisiaj zostało silników V dwanaście. To następnym razem, a teraz napisz, który V dwanaście chciałbyś mieć w garażu. No i nie zapomnij odwiedzić nas w innych miejscach, bo dużo się dzieje na Instagramie i jeszcze więcej na Facebooku. Linki masz na dole w opisie i pamiętaj, życie jest za krótkie, by nigdy nie przejechać się V dwanaście.